Aby ustawić swój własny kod, najpierw musimy wpisać kod fabryczny. Kod fabryczny to są 4 zera. Jak już mamy jakby tutaj ustawiony kod fabryczny, on musi być po prostu na wysokości tych strzałek. To znaczy, że już mogliśmy odblokować naszą kłódkę. Teraz, aby zmienić kod na swój własny, musimy przejść do ustawień, a żeby to zrobić, musimy przekręcić to pokrętło w prawą stronę, tak aby były po prostu ustawienia, czyli settings. Jak ja już to przekręcę, to wtedy jestem w stanie ustawić sobie nowy kod. Bardzo ważne jest to, aby przed zatwierdzeniem tego kodu właśnie dobrze sprawdzić, czy na wysokości tych strzałek są wszystkie nasze ustawione cyfry. Gdyby coś się przekręciło, od razu trzeba to poprawić i nie zatwierdzać, bo po prostu jak już zatwierdzimy, no to tak już taki kod już z nami zostanie, a czasami później po prostu możemy tego nie zapamiętać albo po prostu nie zwrócić uwagi, że coś się przekręciło. Także upewniamy się, że kod jest poprawny. Ja sobie też przytrzymuję te cyfry dwoma palcami, żeby one po prostu podczas przekręcania i zatwierdzania tym pokrętłem nie zmieniły się, gdzieś tam się po prostu nie przekręciły. Teraz właśnie trzymając cyfry, przekręcam sobie pokrętło z powrotem do góry. Sprawdzam, czy na pewno kod się tutaj nam nie przewrócił, nie przekręcił w żadną stronę. Jeżeli wszystko jest w porządku, mogę sobie włożyć zapięcie. I aby zatwierdzić ten kod, muszę po prostu sobie zmienić na jakiś inny, bo wtedy po prostu kod jest i zablokuje mi po prostu kłódkę. Aby otworzyć, z powrotem muszę wpisać swój wybrany kod i kłódka się otwiera.